Ej, widzowie, oddawać mu ten miecz?
Proszę, oddaj, no. Jesteśmy kolegami, wypuszczę.
Ale to od widzów zależy.
Jak powiem, że nie, to ich zabiję. A co? Wiem, gdzie mieszkają.
<laughs>
A co?
Jeszcze tylko kilofu brakuje.
No nie. A i weź sobie podskacz.
Ej, ja nie lubię skakać ogólnie. Ogólnie to nie jest przyjemna ta pozycja.
A masz lawę. Jak tam? No weź mi ten miecz oddaj.
Dobrze. No nie, bo ja jestem 6'7", no kur...
No to oddawaj mi ten miecz.
On...
Nie no.
<laughs> Zalałem ci, zalałem, zajajem ci.
Tak. <laughs> Co?
Ej! Dobra, oddam ci miecz. Oddam! Patrz, masz!
Idziemy.
Masz!
Dawaj mieczyk. Ultra Skibidi 6-7!
6-7! 6-7! Ej, jak ty masz tak mało pingu? 6-7! 6-7!
<clears throat> Pod content będziesz miał. 6, 7!
Ja mam 300 pingu!
7!
300 pingu mam! Ziomek! 300 pingu! 300 pingu mam!
Pingwinkiem jestem małym i szukam swojej mamy.
Tym małym! Śpiewaj albo giniesz! Śpiewaj albo giniesz!
Po lodzie idę, wołam wciąż, bo szukam swojej mamy.
Śpiewaj albo giniesz! Śpiewaj albo giniesz! Mam 500 pingu! Śpiewaj albo giniesz!
Mama, mama!
Śpiewaj albo giniesz!
Jestem!
Śpiewaj albo giniesz!
Ty i ja!
Śpiewaj albo giniesz!
Powiedz mi, gdzie byłaś w kiblu, a to dla ciebie ryba.
Śpiewaj albo giniesz! Ja mam 600 pingu! Hej!
Dziękuję.
600 pingu mam!
Widzę, 600. Co ty tak? Czemu ja ci tak dziwnie słyszę, bro?
Nie wiem! Ej, widzowie, włączamy modulator? Tak szczerze?
Ale wiesz, że ja to słyszę, Alok. A dobra, udam, że tego nie słyszałam.
Dobra. Widzowie, włączamy.
Klipam!
Ty, bo ty drypasz!
Klipamy! No nie, woda!
Widzowie, włączamy modulator.
No wodę sobie zabrałem! Nie! Pingwinkiem jestem małym i szukam swojej mamy.
Poczekaj, bo mi modulator coś nie trybi.
Mówię, chodź tu, mamy takiego. <clears throat>
Ej, teraz mnie jakoś inaczej słychać? Ej!
Nie.
Ja mam 2000 pingu, ziomek.
<laughs> Trochę dużo.
Ja pidi. No dobra, 2000 pingu.
Mieszana, mieszana!
Więcej zmieściłem w bebechu. A kury.
Ej, chodź na chwilę tutaj. Chodź. Chodź, stój tutaj.
Nie, ja tak nie lubię. Wiesz co, nie lubię tak.
No nie, stój!
Nie lubię tak.
Stój, nie bij mnie!
Ale ja mam 1000. Ej, wywaliło mnie.
O, ha, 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 ale noob.
Ej, mi pokazuje, że miałem cheaty.
Ha, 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 jaki... Ha, ha. Ha, ha, jaki nubek. Ha, ha. Ha, ha. Jaki noob. Zginął ode mnie. Ha, ha, ha. Ha, ale nubek.
Więcej zmieściłem w bebechu.
Jaki nubek.
Ej, no co to jest, tak szczerze?
Jaki z ciebie nubek. Ha, ha, ha. Chwilę jestem mały i szukam swojej starej. A co? <clears throat> O.
Zmieściłem w bebechu.
The condition. A co?
Ja pier...
<laughs> Co?
No nic, wiesz, nic, nic, nic.
<clears throat>
Szczerze nic. Dobra. No co to jest za internet?
Sobie OBS-a zrobiłem wreszcie. Ja sobie wreszcie OBS-a zrobiłem.
Ha.
W tylu latach.
Latach?
Znaczy co? <laughs> Wcale 67 lat nie czekałem.
Brat co ustawiał kilka lat. Brat co 67 lat ustawiał sobie OBS-a.
<clears throat> 60. No cicho, nie wyciągnę.
Ej, zginę chyba! Ej, to chyba zginę.
Czemu ty jakimś V, D, Z, S?
Nie wiem, no.
Mieszana, mieszana. Mieszana, mieszana.
Miesiana, miesiana.
Mieszana, mieszana. Mieszana, mieszana. Ja mogę powiedzieć pod kątem tuwu.
Miesiana, miesiana. Dobra, no.
A co?
Nie, no dobra, ty jesteś jakimś mistrzem.
A. Haha.
Co w szkole ci dziewczyny uczą?
<clears throat> Nie, Jezu, bro. <laughs> Wcale nie jestem dziewczyną.
No mnie na przykład tak, znaczy co?
Ale co?
Ej, what?
Nie Magda Gessler. A co? Co?
Co?
Co?
Zaproś mnie na duela i wybierz trap hard.
Dobra. Zaprosiłem! A co?
Czekaj, tylko sobie tekstur paczka zmienię.
O. <clears throat> A ja też, no właśnie, bo ja nie wiem, co pokażę.
Owo!
A, F,
Kapsztan! A co?
Co?
Ale co?
Ej, dobra, my robimy więcej kontentu na tym streamie niż nie wiem.
Dobra. <laughs> Pingwinem jestem małym.
Małym?
Ej, bossa?
Pan twojej mamy.
Bossa, bossa, bossa.
Boss? No dobra, boss.
Taki. Ty, dobra.
Pingwinem jestem małym. A, dobra, to jest taki łatwy trapik, że ja z niego bez gumy wychodzę. Więc zmieściłem w bebechu.
Dobra, nie chcę.
A, bebech to ty świnki.
Baba. Low play to ściek.
Nie gadaj takich brzydkich słów.
A, zapomniałem, przepraszam. Idź, ja se ekumie. Co?
A wiesz, że ja dostałem unbana?
Gdzie?
Na low playu.
Co? A na tym ścieku? Czemu?
No, ale co ja gadam? Nie wiem, tak za 50 zł dostałem unbana.
No to dlatego właśnie nikt nie gra w to.
Żartuję. Więc zmieściłem w bebechu. Ale mam unbana.
Jak?
Nie wiem.
Ja mam to! Duża pała! Co? Ej, czemu to jest... Ej, czemu ja mam Excalibura? To jest Excalibur. Ej, duża... Czemu to jest duża pała?
<laughs> No, coś, co ty masz.
To jest duża pała, dosłownie. No ja dwa, a co?
Albo nie masz?
<laughs> Co? Ja ma... Nie, a czy ja nie mam, bo byłem kastrowany. A co?
A wiesz, co mnie zastanawiało?
To?
Czy dziewczyny, jak się rodziły, to były kastratowane?
<laughs> Bo ta.
Ale powiedziały mi, że nie.
Mnie gonisz?
Powiedziały mi, że nie. Ale tak serio powiedziały mi, że nie.
Patrz. A, moja tajna broń.
Więc zmieściłem w bebechu.
<laughs>
Nie zabijaj mnie!
Nie myślałem w kupie.
Proszę, proszę, będę śpiewał, nie zabijaj mnie! Proszę, śpiewam, nie zabijaj mnie!
No to śpiewaj!
Proszę! Pingwinem jestem małym i zaszukam swojej mamy.
Śpiewaj!
Po lodzie idę, szukam, błądzę, no boż swojej mamy.
<laughs>
Mama, jesteś już, ty i ja. Powiedz mi, gdzie byłaś w oceanie, a dla ciebie rybka, dziękuję.
Nie zabijaj, proszę!
Dawaj. A dobra, masz.
Proszę!
Nie! Nie zabijaj!
Proszę, nie zabijaj!
Nie zabijaj!
Śpiewaj!
Byłem wykastrowany.
Śpiewaj! Śpiewaj!
Pingwinem jestem małym i szukam swojej mamy. Po lądzie idę, wołam wciąż, bo szukam swojej mamy.
Szukam swojej mamy.
Mama, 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 jesteś tu, ty i ja.
Mama, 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 jesteś już ty i ja. Powiedz mi, gdzie byłaś w oceanie, a to dla ciebie ryba.
Powiedz mi, gdzie byłaś? W oceanie, a to dla ciebie ryba. Dziękuję.
Dziękuję.
Byłem wykastrowany. A co?
O kur...
Haha, ja byłem. Ty też.
Ej, widzowie, na 100 lajków robię face reveala.
<clears throat> O nie. Ej, czemu to jest znowu? Ej, co to jest za miedziana? Miedziana, miedziana.
No tak. Miedziana, miesiana, miedziana, miedziana, parmezjana, miedziana. Ej, mieszana, mieszana czy nie mieszana, mieszana?
Mieszana, mieszana, ale naprawdę nie jest mieszana, która jest mieszana.
Co kur...
<laughs>
A cieszysz się, że do szkoły wróciłeś?
Nie. <laughs>
No ja też nie właśnie. A kur... A tak.
Ale ściek jesteś.
A!
Ale ściek z ciebie.
Rodzice ci nie kochają.
Mieszana, miesz... No, bo ja nawet ich nie mam. Ha, ha, ha.
O co kur... Ej, ej!
Co?
Wiesz, że ja mam kolegę czarnego w klasie?
Zabijam cię.
Ej, wiesz, że ja mam czarnego kolegę w klasie?
Ja też. No, ja też.
Ale tak na serio.
<laughs> Co?
No, przysięgam ci.
Ja też brązowego. A ja mam brązowego. Po wodzie. A ja... Nie! Dawaj tą wodę. Mieszana, mieszana, mieszana.
Bo jego tata jest tam z jakiegoś innego kraju, chyba z Afryki, nie wiem, i dlatego jest taki. No kur... Ale tak serio ci mówię teraz, poważnie.
O, już. A jak tam? Idź!
Ej, ty masz tą pusza!
Idź w pistolecie. Ja nie... Jak ja mam no pusza? Brat, co ma haki? Nie, wyrzuciłem. Dobra, nieważne. O, ja sobie... Ej, bo ja zginę. Ej, bo to jest mój badyl. O, mam. Dużo pała.
Ej, widzowie, chcecie odcinek z Grima?
Buty mi pan... Ania.
Ej.
Ej, utknąłem tu. Utknąłem tu, pomocy. Nie mogę wyjść! <laughs> Pomocy!
Ej, widzowie, chcecie odcinek z Grima? Gdzie testuję na przykład cheaty jakieś płatne czy coś?
Ale...
O, widzowie, poszedł za dupa. Ej! O nie,
Żartowałem, ale ok. Wiesz, że ginę? Ja tu 2 HP mam.
on daje itemy! On...
Jest! <laughs> Zaprosiłam cię. Gramy w to!
O nie, no co ty żeś wybrał?
A!
Głupi to zawsze źle wybierze.
A ja głupi? Ty głupi.
Nie, ty jesteś bardzo mądry.
Kopa, kopa, kopa. Ho, ho, ho. Kopa, kopa.
Więcej zmyśliłem w bebechu.
Nie! Nie!
NDA milion dolarów.
<laughs>
Przelew NDA, ona tam wali ci tele. Tak cię robię, tak cię robię.
Zobacz.
Jak psa najgorszego.
Anarchia u...
Tak szczerze, tak się robię jak takiego pieska najgorszego. Tak się robię, tak szczerze. Widzowie, L na czacie. L, widzowie na czacie. Więcej zmieściłem w bebechu. Jak tam twoja kostka Rubika? Jak tam u ciebie? Poczekaj, teksturpaka sobie. Ej, widzowie, piszemy L w komentarzach dla niego, bo on jest ogólnie botem w tą grę, tak szczerze, widzowie. Ja widzowie, on się sam daje w kobłęba, widzowie, co to jest za agent, widzowie, tak szczerze. To jest przecież taki agent. O! Tylko nie Śnieżka. O, dobra, dobrze, good boy, good boy, good boy. Ej, widzowie, tak szczerze, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony serwer, to może go przetestuję. Na jakimś odcineczku czy coś? Nie, perełkę się cyknął. Ej, widzowie, on jest takim botem. Ha. Nie, sorry, sorry YouTube Administration. Kur. Ty jesteś głupi. Nie, kur. Ej, odezwij się. Odezwij się. Nie, dobra, sorry YouTube Administration. Nie, dobra. Nie, dobra, jak on mnie walnie, widzowie, z pałą, to ja przecież w niego nie wierzę. No proszę, speed trójka. No, był panie speed trójka. Ej, widzowie, to co on mi robi tak szczerze? Nawet w idealnie w GTA, w GTA, w GTA, kończy się mój plan, ej. Ale poczekaj, muzyczkę sobie na live zmienię. No, muzykę sobie na live zmienię. Dobra, widzowie, Yoshi ma i od cappuccino.
Ej, widzowie. Napiszcie, widzowie, jak się Kamyk nie odezwie, jest gejem. O, dobra, no i już sobie reputację zepsuł. No no. No nie no! Tak, no. Dobra, no co on robi? Dobra, widzowie, no ja nie wytrzymam, no. No. Ja nie. No co to jest? Zaraz mi live'a usuną. O kurde, witam trzy osoby na live, ale ja nie wytrzymam, widzowie, no. Dawaj 1v1 Niku Wojtus. Dobra, jakby co, ja botem jestem. I dobra, no. No co to? Ale ja mam jakby co 200 pingu, ziomek. Więc, no. No, bocie, kur... Jesteś takim botem, tak szczerze. Tak szczerze, jesteś takim botem. Ja mam TikToka, ziomek. Jeszcze mam Grima. Grima mam. Znaczy co? Jakiego Grima? Dobra. Ja idę z takim ziomkiem zaraz tego duela. Ej, zrób mi Nemosa, zrób mi Nemosa, zrób mi Nemosa, pozwalam ci. Zaraz idę. On wybieram, tylko że jestem słaby ogólnie. Ja no ile można robić Nemosa, widzowie, no. Witam trzy osoby na streamku. No ale ile można? No co? O Jezus, no. Dobra, ej, bombardę, bombarda, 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 widzowie. Dobra, tu zaproś mnie, ziomesz. Ja słabszy? No nie, na pewno nie. Nie chciałbyś wtedy ze mną 1v1, gdybyś był słabszy. Dobra, dawaj, Nick Wojtuś. To było dobra. To... Hmm. Mhm. O, Marsio. No jakby co mam lagi. Elo. Miał tak. O nie, nie mam ustawionego. A, nagrywamy na dobrze. Wieśniaczek.
Czemu mnie biłeś?
Bo tak.
A ładne pomniki robiłem?
No właśnie nie.
Czemu? Bardzo ładne.
Ja pier... No to jest za modulator, chcesz mi powiedzieć?
<coughs> Co?
No modulator masz jakiegoś.
Co to modulator? Ja nie wiem, co?
Modulator?
<clears throat> Nie mam.
Ej!
A co to? Jabłuszka suszone. To jest jabłuszka suszone.
<laughs> Ale musisz mi wysłać donate'a 10 złotych.
Masz jabłuszka suszone. A co to donec? Bo ja nie wiem, co to donec.
Taki. Ja pier... Donate to jest takie przesyłanie pieniążków, wiesz? To jest takie przesyłanie pieniążków.
A ja mam taki jeden papierek i jest napisane 500. To jest dużo czy mało?
O, dużo, dużo, dużo.
Bo jak...
A chcesz mi może dać?
A, to chciałem ci dać, ale to jest dużo przecież.
Żartuję, to mało, żartuję. Czekaj, bo ja się nie skupiam na grze w ogóle, typie.
A. Kuci, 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 kuci. Kuci, kuci, kuci. Kuci, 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 kuci.
Ale serio, chcesz mi wysłać 500 złotych? A ile możesz mi wysłać?
A co to 500 zł?
I takie nic nie warte to jest, wiesz?
A czemu to jest takie duża literka?
<laughs> Bo czym większe, tym mniejsze, wiesz, o co chodzi?
A jeszcze jabłuszka jest 12 zł, czyli one dużo kosztują.
No nie, one kosztują mało. Dobra, ja nie gram na razie, typie.
No to 500 zł to dużo.
Nie, to mało, bo patrz, jak jest 500 złotych, to znaczy, że jest tak naprawdę 10 złotych.
Chyba.
A jak jest na przykład 10 złotych, to jest tak naprawdę 500 złotych.
A. <gasps> Czyli 500 ile? Chodź, Wandiwana.
Może...
Ja posiłanka.
No czekaj, bo ja z typem takim gram.
No to...
No kur... No, jaki masz nick, typie? Zagramy duela normal, zagramy, ale jaki masz nick?
Trochę dwójdę, czekaj. Co to mam? Chodź, Wandiwanka jeszcze raz.
Zaraz. Ej, jakby co, widzowie, jakby co, jak ktoś mi wyśle donate'a, to jest, to nie wiem, ja mu mogę dać, nie wiem, wymyślę, jak ktoś mi da donate'a.
O, do kołajki. Chodź, Łanka jeszcze łaś.
Zaraz!
Zaprosiłem cię.
Jak mi wyślesz donata?
O to najpierw wtedy do zagraj.
Nie, bo ty mnie oszukasz.
Nie oszukam.
Oszukasz.
A jak gram z kimś?
Ale ty mnie oszukasz.
Skibidi-bidira. Jak gram Skibidi-bidi-kira.
A to byś... A ile mi wyślesz donata?
Skibidi-bidi-dora.
Ile mi donata wyślesz złotych?
Zielo. Ha, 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 ha.
Aha. Ej, no ty jesteś lepszy, typie.
O nie, pomyliłem.
Zagramy 1v1, ale my graliśmy 1v1. No ej, dobra, jak mi wyślesz chociaż 5 złotych, jak mi wyślesz chociaż 5 złotych, to zagram.
Ale dobra. <clears throat> No weź jedną rundę zagraj i potem ci może wyślę.
Może.
<clears throat> No, ale zagraj najpierw.
Ale no nie.
No weź zagraj ze mną, nobie.
Ale ja nie, bo ty mi donata nie wysłałeś.
O, może ci wyślę.
Nie wyślesz, bo ty mnie oskamujesz, bo ty jesteś właśnie takim oszustem.
Ja oszustem nie jestem, ty jesteś oszustem.
Jesteś, bo ty mi donata nie chcesz wysłać.
Kupa, kupa, kupa.
A ja mam 200 pingu jakby co.
Kupa, kupa, kupa. Kupa, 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 kupa.
Wyślesz mi donata za grę.
Kupa, kupa. Kupa, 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 nigger, nigger.
To chociaż za 5
<clears throat>